Elo, elo, siemandero, z tej strony Wiksu, a to jest... Yy, to jest... Yy, robimy tier listę mobów z Minecraft. Eee, ej, nie zapisało mi się. Eee, dobra, dajmy to dwa. Eee, bardzo wkurzające. Wkurzające. Złe. Nawet, nawet. W miarę. Szybko! Miarę. Jak się pisze? W miarę. No, tyle. W miarę. Dobra, sorry. Fajny mob. Epicki. Dobra, Alex. No jest epi... Nie no, fajna jest. Um, psiu... Wilk albo jest tu jeszcze dzik? Jest wilk. No jak cię nawet, nawet, bo jak cię zaatakuje, to masz. Axolotle. Czy, czy ktoś nie lubi tych słodziaków? Ale nie za bardzo. Nie, ja dam na fajny. Nie topesz. Sami już wiecie dlaczego. Pszczoły, no nie widzę takiego większego sensu. Blaze jest potrzebny do przechodzenia w Minecrafta, ale jak czasami te... Grzybowa krowa. Ale co? Ale tego nie ma w Minecrafcie. Czy ja czegoś nie widziałem? Eee. To nie będzie jak taka sama, ale nawet. Zresztą mogę też dać tu kociak. Ja jestem związany z kotkami. Pająki. No te jaskiniowe, no. Wkurzające są. Eee.
Yy, yy, nawet. Nawet. Ale to takie zwykłe, no. Będzie to takie nawet, nawet. No wkurzający jest. To jest to od Jokera. Eee, złe jest, ale nie aż tak. Delfin da ci podwójną bratwę, ale co z nim zrobi? No w sumie fajny jest. Osioł jak to osioł, pojeździ się ludzi. On czasami, no nawet, nawet. Ten to już... No ten jest w miarę taki. Enderman dają się perły, a perły są spoko. Waham się nad w miarę, a nawet, nawet, ale bardziej chyba w miarę. Endermite, jak się perełką cykasz, to... Wkurzające, bo nie możesz trafić. To w sumie takie nawet, nawet, bo z tego pozyskasz. O. To ci zabierze, jak ci zabierze to ten, to to jest... Dobra, nie, to jest nawet, nawet. Jak to ci zabierze to ten, to już... Po, po totemie. E, to było epickie. Nie grałem na tej wersji, ale pamiętam, że on strzelał kwiatkami albo coś takiego. Nienawidzę go. Nienawidzę dziada. E, tu mamy świecącą kałamarnicę. Jest zła. W sensie złe, że po prostu da ci tylko barwnik. To jest wkurzające, nie aż tak jak to. Herobrine! W miarę. Jezu. Mhm. Koń, no nie, nawet, nawet ujdzie. To ci da wyczerpanie, a ja zawsze nie lubiałem Isologer, czy jakoś tak. W sumie mógł zabić na hita. No, no, nie. No w miarę jest, w miarę. On to cię obroni, ale też ci fajny jest. Świecąca owca. Epicka. Tego nie lubię. Lama na ciebie napluje. Nawet. E, raz miałem ten Magma Cube nie jest taki. No nie jest aż taki zły. To, to dam tam, gdzie tego dałem osła. Ocelot. No, ocelot to takie... E, w miarę. Panda w miarę. Papuga w miarę. Wkurzający. Ten, ten nie aż tak. Świnka idzie tu. Ten jest zły.
E, no tego bym umieścił w miarę, albo... Dobra, dam go w miarę. Nienawidzę jej. Nienawidzę. Królik jak to królik do zwykłego leci. Tego to jest wkurzające. To idzie tu. Zwykła owca to takie e. Szalker leci, szalker skrzynię, więc taki w miarę. To jest bardzo wkurzające, jak nie może trafić. To nawet ci nie zrobi, to takie... To takie... Y, szkielet on czasami zabija, jest zły. On jak jest mały, to nic nie robi, ale czasami duży może uderzyć. Nienawidzę cię. Tego. Nienawidzę, jakby... Nienawidzę cię. Że chodzi mi o tego. Chodzi mi o tego szkieleta. Nie o tego, że ten... E, zwykły pająk jest taki wkurzający czasami, ale nie aż tak, jak ten... Jak te, ten oto tutaj. Nie, nawet jest nawet, nawet. Kałamarnica, nie wiem po co. Steve jest e, fajny. To fajny design, ale... No fajny design ma, ale nie aż tak mi się podoba. No to ratuje, to ratuje w Netherze, to ratuje w Netherze. Tutaj króliczek taki, tego dam, coś tam było z nim związane, ale nie pamiętam co. Lama jak to lama. Gdzie ja dałem lamę? A tu, tu ją dam. E, ryba jest... Suma! No przecież co to jest? Nawet, nawet. To nawet nie wiem co jest wkurzający. On jest taki nawet, nawet. On jest też wkurzający. Ale nie, nie aż tak. Ten to się... Ej, nawet, nawet. Albo nawet złego dam. Warden. Wkurzający jest. Wiedźma też bardzo wkurzająca. Liderowy szkielet jest... No jak się go dobrze, ale jest... Tego to dam na bardzo wkurzający, tego dam tu, tego dam... Czekajcie, bo chyba mnie słabo słychać. E, tego damy... No nie w miarę.
On jest w złe. To też takie złe. To jest na w miarę jest. Co, co to nawet, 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 nawet. Ale to są te same, to są te same postacie. Gdzie był ten pigment? Tu był. To jest. E, to by było na tyle z tego odcinka. Cześć, papa.